Dniach wszyscy byliśmy poruszeni, jesteśmy poruszeni zanieczyszczeniem strugi Kicz, tak? I, i tym, co się wydarzyło wokół tego, między innymi ścięte ryby i tak dalej. No i też pojawiły się informacje medialne, naturalna rzecz w takich sytuacjach, bo to jest zagrożenie bezpieczeństwa, ochrona środowiska i tak dalej. I pojawiły się właśnie różne, różne paski, różne artykuły i tak dalej, różne tytuły. Niestety niektóre z nich sugerują, jak gdyby teraz była jakaś awaria na oczyszczalni ścieków i z tego powodu, z tego powodu mamy takie, a nie inne zanieczyszczenie i takie inne, a nie inne skutki. Proszę Państwa, dlatego bardzo proszę, żeby w tym momencie na temat całej awarii tutaj zabrał głos i się wypowiedział pan przewodniczący Rady, który, jak Państwo wiecie, jest również kierownikiem oczyszczalni ścieków i myślę, że z naszego grona tutaj no jeszcze jest pan prezes Tomasz Stefaniewicz, ale myślę, że pan przewodniczący, pan Krzysztof Jopek jest najbardziej kompetentną osobą.
Proszę Państwa, może zacznę od początku. dwudziesty czwarty kwiecień, po weekendzie na oczyszczalni. Nie będę używał stałych sformułowań fachowych, tylko powiem, że zastaliśmy osad czynny, który oczyszcza ścieki, w bardzo złym stanie. Był kolor bardzo szary, czarnawy, zapach brzydki, tlen, który podajemy do tych mikroorganizmów, które oczyszczają ściek, nie był przyjmowany, był poniżej zero przecinek dwa miligrama na litr, gdzie normalnie mamy dwa, dwa i pół do trzech miligramów. Od razuśmy stwierdzili, że coś się stało, musiało coś, co zatruło osad, dosłownie zatruło osad przez weekend, dopłynąć do oczyszczalni. Były pierwsze ruchy, to było odniesienie natleniania, które nie dawało rezultatu. Również uruchomiliśmy środek, który obciąża ten osad, który nam przez to, że on Zagnił, że on został jakby zatruty, zrobił się taki luźny, on nie opada. Technika oczyszczania ścieków biologiczna polega na tym, że mikroorganizmy zjadające te, te wszystkie nieczystości łączą się w kłaczki, w ostatnim zbiorniku opadają na dno i z góry woda oczyszczona odpływa do odbiornika, a z dołu jest zawracany cały czas w obieg, ewentualnie nadmiar tego osadu, bo on przyrasta przez to, że on zjada te, te, te nieczystości. To jest na fermentację przekazywany, potem odwirowany i wywożony z oczyszczalni pod, pod postacią osadu. Taki przytruty osad, on nie sedymentuje, on nie opada na dno, zawiesina jest do samego lustra tego ścieku i razem z tym ściekiem odpłynęła do, odpływała do Kiczy. Do tego jeszcze trzeba dodać, że ten osad nie oczyszczał prawidłowo już ścieków, on był zatruty, chory, nie, nie, nie poradził sobie i to, złączyły się dwie sytuacje. Raz, że osad wypływał, czyli było go coraz mniej, a dwa, on nie, nie działał prawidłowo, czyli ściek był nieoczyszczony. Po stwierdzeniu tego faktu, żeśmy jak najszybciej uruchomili środek taki chemiczny, który mamy, P I K sto trzynaście, który obciąża ten osad w osadniku, tym ostatnim przed odpływem, aby go jednak w jakim, jak największym stopniu zatrzymać. Natlenienie było zwiększone do, no, do granicznych możliwości, aż, aż była wielka piana na oczyszczaniu, którą tam gasili tym strumieniem wody. I aby uniknąć takich gwałtownych wypływów, uruchomiliśmy osadnik retencyjny, taki zbiornik retencyjny i w większych, w momencie dziennych większych napływów kierowaliśmy osad na ten zbiornik retencyjny. W godzinach nocnych, gdzie napływ ścieków jest, no wiadomo, jest mniejszy, ludzie tyle nie używają wody i dozowany był z tego, jest z tego osadu, z tego zbiornika ten ściek do obiegu, aby wyrównać tą hydraulikę w obiekcie. Na dzień dzisiejszy, aha, jeszcze od razu na, na następny dzień wiadomo było, że mamy osad osłabiony, za mało tego osadu. W porozumieniu z oczyszczalnią w Chojnicach sprowadziliśmy świeży osad, przebadaliśmy go w bardzo dobrej kondycji, przywieźliśmy cztery takie zestawy w jednym dniu, dwa następne i dwa następne w następnych dniach. Także jeżeli w poniedziałek dwudziestego czwartego stwierdziliśmy masę osadu, to się mierzy w kilogramach na metr sześcienny, było dwa przecinek osiem, także już po tych dwóch dniach mieliśmy cztery kilogramy. Liczę, że dzisiaj to już będzie przeszło cztery kilogramy, czyli przyrósł nam ten osad, nie odpływa. Zrobił się, na pewno jego kondycja zrobiła się lepsza i już widać po barwie osadu, że jest w brązowym bardziej tym kolorze, zapach się zmienia. No i, i, i liczymy, że nam się to wszystko poprawi. Tu chciałbym powiedzieć, że to jest biologiczna oczyszczalnia, zresztą innej żeśmy nie, na razie tutaj na naszym terenie w Polsce, nigdzie na świecie za bardzo nie wymyślili, żeby komunalne osady oczyszczać. To zawsze jest stosowana biologia. I z tego, co badania pokazały, był bardzo duży wzrost azotu, więc możemy przypuszczać, że jakieś związki azotowe zostały u nas, ktoś wpuścił w, w kanał. Trudno powiedzieć, co to mogło być, czy to były jakieś nawozy, czy środki czyszczące, jakieś ochrony roślin, czy może nawet gnojowica, która też jest bardzo groźnym, groźną substancją dla mikroorganizmów działających na oczyszczalni. Ale coś do oczyszczalni wpłynęło i zachwiało kompletnie procesem oczyszczania. Tu trzeba dodać jeszcze, że jesteśmy na etapie modernizacji i jesteśmy po, cały ciąg mechaniczny jest już w pełni sprawny, czyli kraty cedzące te części stałe, piasek, piaskownik do, dla tych szybko padających części w ściekach, to wszystko działa, a część biologiczna jest w połowie używana, druga połowa jest w modernizacji. Więc samo przez się widzicie Państwo, że oczyszczalnia pracowała jakby w połowie swojej nominalnej mocy i była na, u nas przy normalnym napływie z normalnej jakości ścieków działa prawidłowo. Oczywiście jesteśmy zupełnie na samym szczycie. I w momencie, kiedy ktoś nam zawiruje teraz, w tym momencie, kiedy mamy tą, tą modernizację, no to jesteśmy narażeni na taki strzał, jaki powstał. I musimy to po prostu prze, przejść i przetrwać. Biologia ma to do siebie, że to nie jest za, za pociągnięciem jakiegoś łącznika, włączenie tego i działa jutro już od razu na nowo, to musi się odbudować cała flora ta bakteryjna i organizmy, które potem te wskaźnikowe, które możemy obserwować. Trwa to różnie, to trwa tydzień, dwa, może nawet i dłużej, to zależy, czy będzie również też od temperatury. Zobaczcie Państwo, dzisiaj rano, wczoraj, dzisiaj rano wstaję, patrzę na termometr i się załamuję, bo jest minus trzy, są przymrozki i temperatura nam ścieków nie wzrasta, a już było prawie, prawie dobrze, a teraz mamy znowu poniżej dwunastu stopni, co niestety jest taka zasada w oczyszczalniach biologicznych, że poniżej dwunastu stopni w ściekach nie działa proces usuwania azotu. Z fosforem nie mamy problemu, ponieważ możemy chemicznie go strącić, ale azot jest tylko biologicznie usuwany, więc tutaj musimy też jeszcze poczekać na wyższe temperatury, no i czas się nam trochę wydłużył. Więc reasumując, no niestety taki, taki ładunek, który nam doszedł, zachwiał kompletnie tą, tą biologią. Dzisiaj możemy powiedzieć, że już, już jesteśmy na etapie wychodzenia z tego problemu, bo, bo są, na, na gołym okiem widać skutki. Jesteśmy cały czas pod obserwacją różnych instytucji, tutaj się też nie ma co dziwić. Ale proszę Państwa, jest bardzo ciężko dojść do tego, z jakiego kierunku i kto, co i Bóg tam nam tutaj dostarczyć, w jaki sposób. Przy tym, ponieważ, no, wiecie Państwo, jeśli ktoś na, na drugim końcu jakiejś gminy wrzuci coś do studzienki nieprawidłowego, zanim to tutaj dopłynie, my nie wiemy kiedy, zanim skutek wizualny my zobaczymy, no to już jest właśnie po ptakach, jest, jest osad już zabity i, i trudno teraz poszukać, kto parę tygodni czy parę dni temu co tam wsypał. I nie ma, nie mamy możliwości reakcji. Przy tej modernizacji jest zaplanowany pomiar online na dopływie, czyli wskaźniki te, te główne, tam będzie przewodność, O H Z, przypuszczam, jeszcze inne parametry będą mierzone. I każde zawirowanie będzie nam sygnalizować to urządzenie, czyli będziemy mogli zareagować. Jeżeli jest duży, duże przekroczenie jakichś ładunków, możemy skierować to na tą retencję, poczekać, zbadać, co to jest, zareagować środkami na to, albo ewentualnie po, po, powoli dozować do całego systemu, żeby nam się ta biologia nie załamała. Na dzień dzisiejszy y, jesteśmy zobowiązani do badań, które przeprowadzamy właściwie z, z litery prawa, to, to dwanaście razy w roku mamy badanie średniodobowe, a własnym sumptem badamy co tydzień, co dwa tygodnie, zależy od potrzeb, bo na potrzeby technologiczne nasze laboratorium też bada, także jesteśmy w, w ciągłej obserwacji i także możemy powiedzieć, że do, do czwartku, piątku to mieliśmy no, spokój, nie, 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 nie było problemu, ale tu w poniedziałek się zdarzyło coś takiego. Jeżeli przy tej okazji mógłbym, bo, bo są media, zresztą media tu obserwują to i, i nagłośniły sprawę, ale bym prosił też o taką pewną interwencję, może pomoc, żeby uświadomić społeczeństwu, że ten, ta kanalizacja to nie jest jakiś śmietnik, że tam można sobie do kanalizacji wrzucę cokolwiek i jest bardzo ładnie. I ja się pozbyłem problemu. Tylko trzeba pamiętać, że na końcu tej kanalizacji jest oczyszczalnia pracująca biologicznie i, i na przykład jakiekolwiek stężenia nieprawidłowe w ściekach, one będą tu reagować, tutaj będą oddziaływać na, na naszą biologię, na pracę oczyszczalni i myślę, że nie każdy to robi złośliwie, niektórzy może zrobią coś z niewiedzy, z głupoty, trudno powiedzieć, Ale dobrze by było uświadomić ludziom, że, że, że to, to nie jest taki śmietnik, że można cokolwiek tam, czy, czy rolnik może wypłukać. Ja nie, nie, nie posądzam rolników, żeby to się znowu społeczeństwo rolnicze na mnie się nie obraziło, ale no jest różnie, można nadmiar gnojowicy gdzieś wylać, można wyczyścić sobie zbiorniki po, po ochronie roślin tego. Trzeba pamiętać, że to w końcu ma zły skutek na, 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 na tym całym końcu oczyszczania ścieków. Bo sobie wyobraźcie Państwo, gdyby nie ta oczyszczalnia, to jeżeli by każdy z nas sobie na podwórko <laughs> wylewał to, to, to co z domu wypływano, by nie było ciekawie po, po paru dniach, prawda? A tutaj mamy z czterech gmin y, ścieki i, i radzimy sobie, tylko no, po prostu też trzeba te, ten moment modernizacji trzeba przejść, bo tu jesteśmy narażeni na właśnie na, na te takie drastyczne reakcje i, i nie jesteśmy za bardzo wyposażeni w środki, w które byśmy mogli zapobiec, bo nie mamy drugiej oczyszczalni obok, która by mogła przejąć obowiązki na czas modernizacji starej.
No teraz tego zapasu nie ma, nie? Też na, pół, na połowie gwizdka.
Więc taki apel i, i ja jest, wierzę, że to jeszcze tylko parę dni i, i wyjdziemy z tego problemu, no a niestety ta, takie coś zaistniało.
A to jest pięćdziesiąt procent zapasu, nie?